Witam na trzecim locie konkursowym M W G Rogowo. Lecimy z miejscowości Kalisz Pomorski. Jest z nami pan Indrzej, Indrzejczak Zdzisław. Przeczytamy teraz plombę.
F dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt siedem dwieście dwanaście.
Dobrze, proszę o zerwanie plomby. Mamy godzinę dziewiątą, także proszę...
Ósmą.
Mamy godzinę ósmą, przepraszam. Proszę o wypuszczenie gołębi.
Jest, jest jeden. Nie chcę wylecieć jeden. Niech wyleci, to jeszcze zdąży z nim.
Wyleciał czy nie?
Nie wyleciał.
A, tu jest.
O, jeszcze ich dogoni. O kurwa.
Nas nie dogoni, nas nie dogoni.
Tu wchodzi. A ten tam leci.
Gołębi już nie widać, także dziękujemy i życzymy dobrego lotu.
Nie, jak nie widać? Widać.